Co masz tu? Tu nie masz na kółkach. A zobacz tutaj jeszcze. Jasio? <laughs> Ale miny robisz. Jasiu, uśmiechnij się. Tak. <laughs> A przebij piątkę. Przebij piątkę. O, jaka mina. O, jaka mina. O, jaka mina. <laughs> O, jaka mina. O, jaka mina. A daj cześć. Daj cześć. Cześć. A przebij piątkę. A nie ma czasu. A ty się tak uśmiechasz? Tak? O, jak się Jaś uśmiecha. <laughs> No tak, gwiazda moja. Uśmiechnij się. <laughs> Uśmiechnij się. O, jak pięknie.
Tata.
A, lampa.
Tata. Tata.
Lampa.
Tata.
Lampa.
Tata.
Lampa. A wiesz, co to jest? Książeczka. Książeczka. Takie grube kartki ma, no.